To znaczy pilot tamten nie mógł, wyjechał kibicować Kubicy, więc z Michałem jechałem, świetnie mi się jechało.
To on już więcej z tobą nie pojedzie. Tamten pilot. No jak Kubica jest od niego ważniejszy niż ty.
Nie, tamten pilot... A dla mnie też. Ja bym oddał zwycięstwo w klasie i tamten trzeci czas w generalce, który mi się udało na jednym osie, za to, żeby Kubica wygrał dzisiaj.
A no żeby wygrał, no ale żeby go oglądać.
No, to już jest tam priorytetowa sprawa. Znaczy, super mi się jechało, w końcu mi się samochód, znaczy stosunkowo nie psuł, jakieś tam małe awarie spowalniały mnie, ale udało mi się raz nawet trzeci czas w generalce osiągnąć, mając jeszcze rezerwę, no i wygrana klasa z dość dużą przewagą, co jest okej, bo nie ryzykowałem, no jak wiadomo, mógłbym bardziej zaryzykować, ale nie mam na to pieniędzy. W tym momencie przynajmniej, bo niedługo może będę miał i wtedy zobaczymy.
Numer 48, kolejni reprezentanci Pucharu Peugeot Citroen, Citroenie Saxo. No i z tego, co mówią nieoficjalne wyniki, Marek i Michał wygrali właśnie ten puchar, zajmując również 8. miejsce w klasyfikacji generalnej. Zwycięzcy Pucharu Peugeot Citroen, Marek Sąsiadek i Michał Poradzisz. Proszę o brawa.